Bardzo przepraszam. Przepraszam pana bardzo. Czy nie widział pan Mieszka?
Mm, nie. W ogóle go tu nie było.
O, to szkoda.
No, też żałuję bardzo, ale, ale wyjechał. Wyjechał do Czech.
Do Czech?
Do Czech! Ale, ale zaczekaj!
Mieszko!
Aleś ty ładna.
O.
Kim ty jesteś?
Ja jestem Dąbrówka, czeska księżniczka, która miała zostać żoną Mieszka.
<laughs> To ty? Nie, no, no to zupełnie zmienia postać rzeczy. Jam ci Mieszko. <laughs>
Ale...
No to ja!
Ale...
No i jam ci Mieszko pierwszy, no.
Ale z ciebie kłamczuch!